Harry Potter mieszkał przy ulicy Privet Drive cztery ze swoimi okropnymi wujem i ciotką i ich nieznośnym synem Dudleyem. Harry'ego często zamykano w pokoju, a chociaż był czarodziejem, nie mógł uciec, gdyż poza szkołą nie wolno mu było używać czarów. Pewnego wieczora pojawił się Zgredek, domowy skrzat.
Harry Potter nie może wrócić do Hogwartu. Jeżeli Harry Potter wróci do Hogwartu, znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Zgredek zniknął, a wkrótce potem Ron Weasley, najlepszy przyjaciel Harry'ego, i jego bracia Fred i George przylecieli latającym Fordem Anglią, by wydostać Harry'ego z więzienia. Zabrali go do swojego domu, Nory, gdzie Harry spędził resztę wakacji. W końcu za pomocą proszku Fiu wybrał się na ulicę Pokątną. Harry i siostra Rona Ginny poszli do księgarni Esy i Floresy, gdzie słynny czarodziej Gilderoy Lockhart podpisywał swoją najnowszą książkę.
Czy to możliwe? Ależ tak! To Harry Potter! Panie i panowie! To najlepsza chwila na złożenie pewnego ważnego oświadczenia. Mam wielką przyjemność i zaszczyt oznajmić, że obejmę w Hogwarcie stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią.
Podobało ci się, co, Potter? Słynny Harry Potter. Nie może nawet wejść do księgarni, żeby zaraz nie trafić do gazet.
Daj mu spokój, on przecież tego nie chce.
Potter, znalazłeś sobie dziewczynę.
Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci kupić tyle książek. Trzeba wspierać biednych i żebraków.
Harry, spóźniliśmy się. Ekspres do Hogwartu odjechał pięć minut temu.
O nie! Co teraz zrobimy?
Cóż, wiem, że tata poleciał dzisiaj do pracy Fordem Anglią. Jest zaparkowany przy Charing Cross Road.
Dobrze, to jedyna szansa, by dotrzeć do szkoły na czas.
Upewniwszy się, że nikt nie widzi, Harry i Ron odlecieli starym Fordem Anglia.
Teraz wystarczy uważać na samoloty. <laughs> Nic tu nie widzę. Mało brakowało. Chyba już niedaleko. No nie. Samochód się chyba zepsuł. No, samochodziku. Dalej. Stój! Stój! Stój!
Ron? Ron, gdzie jesteś?
Tutaj, Harry! Złapała mnie bijąca wierzba.
Nie bój się, Ron. Zaraz po ciebie przyjdę. Trzymaj się!
Nie mam wyboru. Harry, szybko!
No i witam was bardzo serdecznie w nowej grze Harry Potter i Komnata Tajemnic. Jest to kontynuacja Harry'ego Pottera i kam y, Kamień Filozoficzny. Jesteśmy w drugiej części, no i F P S już mi spadły, nie wiem czemu. Jeszcze dopiero gra wczytała jakby, ale już jest lepiej, dobra. No i widzieliście po tym krótkim takim filmiku, czterominutowym praktycznie, że Harry Potter nie dostał się do Hogwartu pociągiem, tylko autem, bo uciekł mu ten pociąg. No i trafili na tą bijącą wierzbę i teraz musimy uratować Rona. A więc ruszamy. <clears throat> Trzeba uważać. No jest tu teraz już pełna polonizacja tej gry. W pełni spolonizowana ta gra.
Kufry mogę otwierać zaklęciem Alohomora.
By rzucić zaklęcie, wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy.
Oczywiście mogę teraz w tej części pomijać animacje właśnie takiego typu. Oj, chyba jest za głośno. Trochę dźwięki. Yy, muzyka. Damy tak. Właśnie zapomniałem ściszyć tą muzykę. Ale nie mogłem jej ściszyć, bo... Chyba tak. Dobra. Yy, bo... No nie, jeszcze jest trochę za głośno. Dobrze, damy gdzieś tak. Głośność dźwięku. No już jest lepiej.
Alohomora.
Yy, nie mogłem dźwięku zniżyć, bo był ten właśnie filmik jakby.
Żeby przejść przez niski murek, muszę iść prosto na niego.
Na te gargulce.
Można rzucić zaklęcie Lumos.
No właśnie. I to jest gra właśnie spolonizowana już całkiem. Mówią po polsku, napisem po polsku i jest dubbing, który mi się oczywiście podoba. No i już teraz mogę na boki chodzić, jak klikam y, A i D, to już mogę na boki i nie, nie skręca mi tak jak w, na przykład w pierwszej części, jak wciskałem D i A, to skręcało mi tak jakby myszką na przykład ruszało, a tu teraz normalnie mogę tak sobie na boki. Na boki. I na przykład jak teraz przytrzymuję yy, przycisk myszy i chcę rzucić zaklęcie, to nie muszę teraz, wiesz, wiesz, takiego dymku jakby puszczać, tylko normalnie i mogę biegać, o, i rzucać, też jest to fajne. No i widzicie, teraz Lumos jest bardziej takie ulepszone, widać światło teraz w różdżce.
To księga zapisu gry.
Jest księga zapisu właśnie.
Wejdź na nią, by zapisać stan gry. Jeśli zemdlejesz, gra automatycznie rozpocznie się od momentu, gdy ostatni raz dotknąłeś księgi zapisu.
No i widzicie, jest pierwsza księga zapisu, gargulec już jest i fasolki. Fasolki będą nam potrzebne teraz w innej formie, dowiemy się o niej później. Też taki jakby wymiana handlowa będzie, ale inna niż z Fredem i George'em w pierwszej części. A teraz musimy uratować Rona. Bagaż.
Na pewno mogę rzucić flipendo na bagaż i zepchnąć go.
O, pewnie tak. No i widzicie, tutaj już znamy zaklęcia. Jest to mniej zbugowana gra niż jedynka, niż Harry Potter i Zakon, i Zakon, Kamień Filozoficzny. Jest to mniej zbugowana gra. Trzeba poczekać chwilkę. No. I widzicie, znamy już tutaj parę zaklęć, takie jak Alohomora, Flipendo, to są dwa podstawowe, dwa podstawowe zaklęcia.
Czekoladowa żaba.
Czekoladowe żaby przywracają trochę zdrowia, no i są pyszne.
I zapomniałem dodać, że uciekają. W tej grze dodali ruch żab czekoladowy.
Alohomora. Zaklęcie <clears throat> Alohomora otwiera rzeczy magicznie zamknięte, jak kufry i ukryte przejścia.
No właśnie, dziękuję, Ron, że mi to powiedziałeś. Rzeczywiście wiemy to z części pierwszej, gdzie uczyliśmy się tego zaklęcia. Nauczyła nas bodajże Hermiona. No już prawie jesteśmy. Musimy poczekać chwilę. Dobra.
Świetnie, Harry! Teraz spróbuj rzucić flipendo i ściągnąć ze mnie tę gałąź. Chyba widzę! Tam na górze, wrażliwe miejsce!
Chyba raczej na dole. Tu o.
Flipendo. Dzięki, Harry.
Jeszcze jest jedna zaleta tego właśnie tej części, że Harry tak nie krzyczy na przykład Flipendo, Alohomora i tak dalej, tylko normalnie już Flipendo, tak powolutku.
O, nie!
Spokojnie. O, widzimy, auto odjeżdża.
Wracaj! Super! Ale się tata ucieszy, że zgubiłem jego latający samochód.
No, trudno.
Lepiej już chodźmy. Jeszcze nas tu złapie profesor Snape.
O, nie chcielibyśmy, jak pamiętamy z pierwszej części. No, przez niego punkty straciliśmy w tej pierwszej części, nie?
Lumos nie tylko daje światło, ale też ukazuje to, co magicznie ukryte.
Ale... No ale dzięki profesorowi Dumbledorowi zyskaliśmy sześćdziesiąt punktów i zdobyliśmy puchar domu. Księga zapisu kolejna. No i tak samo... No jest to jakiś filmik.
Żeby skoczyć, podbiegnij do krawędzi i wciśnij prawy przycisk myszki.
Spoko.
Harry, spróbuj zebrać fasolki ze wszystkich półek.
I tak samo jak było...
To są fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta.
No nie, no nie dadzą mi nic powiedzieć.
Najlepiej nazbieram jak najwięcej. Przydadzą się później.
Przy kolejnej księdze zapisu sprawdzę, albo nie, może teraz nawet sprawdzę, jak się nagrywa film. Za chwilkę się z wami zobaczę. I witam z powrotem, już jestem, wszystko się nagrywa dobrze, fajnie, nieźle. No, ta żaba już mi tutaj w konia robi jakby. No, zebraliśmy żabkę, super. No i teraz musimy...
Za pomocą flipendo przesuń kamień w moją stronę, a potem skocz po nim na tę półkę.
No. I to już Harry lepiej skakuje, chyca jakoś tak lepiej, nie wiem. Fajnie, tak się nie buguje. O, mamy tutaj gargulca. Można na niego rzucić oczywiście zaklęcie Lumos. No i Lumos też nam daje światło na tej różdżce właśnie. Ta różdżka pokazuje czas. Znaczy te światło. I na, na przykład jak nie zdążymy i nam zniknie, to tutaj nie będziemy mogli przejść i się nam nie pokaże. Dobrze, idziemy. Przepraszam chwilkę, bo zapomniałem stop, stopera. Yy, nie, nie to. Dobra, start. Zapomniałem stopera włączyć.
To brązowa karta czarodzieja. Po całym Hogwarcie rozrzucone jest pięćdziesiąt takich kart. Za każdym razem, gdy zbierzesz dziesięć nowych brązowych kart, poziom twojej energii podnosi się na stałe. Wciskając klawisz Escape zyskasz dostęp do folio magii, gdzie możesz obejrzeć wszystkie uzbierane karty.
Dobrze, tutaj jest folia magii. Czarownica, gdzie to się przeczytacie? Ja nie będę tego czytał, bo tutaj jest pięćdziesiąt kart srebrnych, znaczy brązowych. Brązowe karty, jak słyszeliście, służą do tego, by podnieść nam pasek energii o jeden, o jeden te, te, tą błyskawicę taką. Jeżeli zbierzemy ich dziesięć, to podwiększa się pasek energii. Jeżeli zbierzemy, a to o srebrnych powiem później. No i właśnie powiększa się ta błyskawica. Mam na razie jedną, a jeżeli zbierzemy jeszcze dziewięć kart, to zdobędziemy kolejny pasek tej błyskawicy jakby, który oznacza pasek zdrowia. No i te fasolki dłużej wypadają, właśnie to jest minus. Ale nie ma gry bez minusów oczywiście. Muszą być plusy i minusy, prawda? No wszystko, dobra, tutaj nic. Coś myślałem, że dobra. Idziemy dalej. No fajnie właśnie, że mogę tak na boki sterować, bo to ułatwia sprawę, jakoś tak lepiej się chodzi. Lepiej się celuje nawet. No jesteśmy już w Hogwarcie.
Przestało padać. Przynajmniej nie wylecimy ze szkoły mokrzy.
Chodź, musimy iść do szkoły.
Spoczko. No, widzicie, Hogwart trochę się zmieniło tutaj.
Ale to mniejsza, jest o wiele lepiej niż w pierwszej części, bo teraz zyskaliśmy wolność jakby ruszania się po Hogwarcie, wolną rękę, bo w pierwszej części mogliśmy poruszać się po Hogwarcie, ale nie w takim stopniu jak teraz. Możemy wychodzić na daną lokację, wchodzić, wychodzić gdzie, gdziekolwiek chcemy, a nie, że tak jak było w pierwszej części, dostaliśmy dostęp tylko do jednej lokacji w wybranym, w wybranej części misji na przykład.
Dormitorium Gryffindoru jest tam na prawo, pamiętasz?
W części fabularnej, na przykład jak pamiętacie, musieliśmy iść na lekcję zielarstwa. Tutaj walczyliśmy z Malfoyem w tym miejscu właśnie, tutaj się wewnątrz nic nie zmieniło, ale walczyliśmy tutaj, ten, mogliśmy wyjść, a później jak weszliśmy tutaj, by iść na kolejną lekcję, to już później nie mogliśmy wyjść, a teraz normalnie możemy wyjść i wejść w każdej chwili. Widzicie tutaj dywaniki, jakiś symbol, pewnie dowiemy się o nim później. Nie będę tutaj spoilerował. Oczywiście fasolki, fasolki jak najwięcej zbieramy tych fasolek. Hmm. I teraz musimy iść do dormitorium, prawda? Aha, i zapomniałem wam powiedzieć. Tutaj mamy cel misji. Mamy iść do dormitorium Gryffindoru. No. I teraz tutaj mamy tutaj takie, no jak to się nazywa, pańczynę. Pańczynę. I teraz idziemy.
Harry, dormitorium jest w tę stronę.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy. No i portret grubej damy.
Nareszcie jest portret grubej damy. Powiedz hasło i możemy iść spać.
Myślałem, że ty znasz hasło.
A niby skąd mam znać?
No a ja skąd? Odkąd przyjechaliśmy, jesteśmy razem.
Masz rację, ale wiem, kto je na pewno zna.
No ciekawe kto zna.
Jesteście.
No.
Jest punktualnie.
Hermiona się też zmieniła trochę.
Usłyszałam niesamowitą historię. Podobno was obu wylali przez latający samochód.
Hermiono, błagam, jesteśmy zmęczeni. Możesz nam po prostu podać hasło?
Miodojad.
Miło cię znów widzieć, Harry.
Miodojad. Takie mamy hasło do pokoju Gryffindoru.
O, jesteście! Wejście z hukiem na początek roku. Nawiasem mówiąc, mama jest wściekła. Powiemy wam o gospodarce fasolkowej, którą wymyśliliśmy. Cały system opiera się na fasolkach wszystkich smaków Bertiego Botta.
Jak zresztą zwykle.
Fred, ja i paru naszych kumpli uruchomiliśmy punkty wymiany w całej szkole. Czasami któryś z nas ma coś na wymianę. Jeśli masz dość fasolek, możesz kupić to, na co masz ochotę.
A skąd mamy brać te fasolki?
Są pochowane wszędzie. Trudno ich nie znaleźć. Zaraz będziesz miał dosyć, by zacząć handel.
No, oczywiście. Nie, nie, będziemy mieli na pewno ich tak dosyć tych fasolek, że nam będziemy żygać tymi fasolkami jakby.
Interesy z tobą to na pewno sama przyjemność.
E, trochę kamera śleci na twarz poszła Ron, ale dobra, mniejsza.
W salonie Harry'ego powitały oklaski i okrzyki jego kolegów Gryfonów.
Harry i Ron po wypadku z bijącą wierzbą zostali bohaterami Gryffindoru.
Jest! Jesteśmy bohaterami.
Harry spał znakomicie i nie mógł się doczekać pierwszego dnia w Hogwarcie.
Dzień dobry, Harry.
Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami z profesorem Lockhartem. Uwielbiam jego książki. Jest świetnym pisarzem. Obrona przeciw ciemnym mocom jest na trzecim piętrze. Chodź za nami.
Dobrze, idziemy. Może trochę tutaj poeksplorujemy trochę w Hogwarcie. Chciałbym wam jeszcze pokazać. Mam tutaj właśnie menu główne. Tutaj jest eliksir wieganowy, o którym się dowiemy. Śluz guma chłona to są składniki właśnie do stworzenia tego eliksiru, ale o, o tym powiem wam później. Fasolki. I tutaj mamy tajemnicę. Chodzi o, w tych tajemnicach chodzi o to, że jest dwanaście tajemnic do odkrycia w tym punkcie. Na razie nie odkryliśmy żadnej tajemnicy, żadnego przejścia, taj, yy, żadnego przejścia takiego ukrytego nie odkryliśmy, ani żadnej skrzyni, gdzie jest ukryta i tak dalej. I za każdym razem, gdy odkryjemy jakieś przejście, to będzie się nam zwiększać o jeden oczywiście, prawda? Tutaj mamy mapę. Mapa została dodana właśnie w tej części. Tutaj mamy lochy, tereny szkoły, mamy tutaj cały, yy, te, cały ogród jakby szkoły, takie tereny na podwórku. Tutaj mamy wejście do Hogwartu, tutaj lochy mamy. Tutaj mamy główne schody, tutaj mamy piętro pierwsze, piętro czwarte, piętro drugie, piętro trzecie. Tutaj mamy różne takie rzeczy, ale to mniejsza. Mamy Quidditch oczywiście i przejście do menu pojedynków, o którym się dowiemy kiedy indziej. Tutaj mamy menu wyzwań, czyli takie jakby sprawdzianów i tutaj wyniki naszego sprawdzianu się pojawią. O, dobra, idziemy.
Flipendo.
Tutaj mamy przejście. Pamiętamy z pierwszej części gdzieś tutaj Ron, znaczy Fred i George nam pokazali to przejście, jak uczyliśmy się podstaw, ale zostało ono zmniejszone, to przejście. Została tylko skrzynia, jakiś kocioł. I srebrna karta czarodzieja, o której dowiemy się za chwilę.
Przepraszam.
Oczywiście możemy rozmawiać z N P C, po prostu wchodząc na, nie, na niego.
Cześć, jestem Artur. Mam super kolekcję niemagicznych piłek tenisowych.
Wow.
Uważaj, gdzie idziesz.
O, kotka Filcha. Pani Norris. Mieliśmy z nią niemiłe spotkanie w tamtym roku.
Mogłeś załatwić latający autobus i zabrać nas wszystkich.
<laughs> Bo mówię w tamtym roku względem gry, prawda?
Harry! Obrona przed ciemnymi mocami jest na górze.
Harry, szybciej! Zobaczymy Gilderoya Lockharta we własnej osobie.
Ja już go widziałem. Widzicie, mam na dole księgę zapisu, na którą teraz wejdę i zakończę odcinek. O, już widzicie tutaj handlarzy.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Handlarzy można rozpoznać po właśnie tych fasolkach podrzucanych do góry. Jeżeli chcemy handlować, to po prostu wchodzimy.
Wybacz, ale akurat skończył mi się towar.
No to ma akurat skończy się towar.
Musisz wrócić później.
Po prostu wchodzimy na niego.
Hej, co masz?
Oj, coś takiego.
Mam śluz gumochłona. Oferta ograniczona czasowo.
Wciśnij przycisk tak, by zaakceptować wymianę, lub nie, by odmówić.
No i właśnie coś takiego tutaj jest.
Jak chcesz, ale pamiętaj, że to rzadki towar.
No nie mamy tyle fasolek, bo tam pięćdziesiąt śluz gumochłona będzie nam potrzebny do ważenia eliksiru wigendowego. To mamy kolejną kartę brązową.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Nie, nie chcę. Chcę, no tak, chciałem wejść tutaj na tą księgę zapisu. Oczywiście ta księga zapisu cały czas tutaj będzie. To jest taka, to jest taki jakby zapis, w każdej chwili tu można przyjść i sobie zapisać grę. No oczywiście nie, o widzicie, tutaj jest tak teraz przezroczysta jakby. No oczywiście nie można zapisać gry w, tutaj w trakcie robienia jakiegoś sprawdzianu oczywiście. To jest właśnie księga zapisu zrobiona tylko po to, że jak zwiedzamy na przykład Hogwart, to można, można tu wejść. O, tam jest ta karta, ale strasznie wysoko i ciężko będzie ją tam zebrać. Dobra, ale to mniejsza. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli oglądaliście mój pierwszy odcinek z tej gry, to dziękuję wam bardzo. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli wam się oczywiście to podobało i chcecie więcej. Tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie.